Chyba najbardziej obfotografowany turniej w Polsce w tej chwili, na najlepszym sprzęcie. Turniej ten zawdzięczamy naszym sponsorom, firmie Nikon. Myślę, że pogoda nam dopisała. W tej chwili może pani przedstawicielka Nikona coś nam powie bliżej.
Na wstępie chciałam serdecznie podziękować Państwu za uczestnictwo. Jesteśmy zadowoleni, że wyrazili Państwo chęć udziału w europejskim turnieju Nikona w piątej już edycji. Chcielibyśmy podziękować Państwu za wzięcie udziału oraz wyrazić serdeczne gratulacje dla zwycięzców i życzyć powodzenia jako reprezentacja narodowa w Szkocji i będziemy trzymać kciuki, żebyśmy tutaj zajęli wysokie miejsca. Dziękuję bardzo.
Wręczenie nagród zaczniemy od najdłuższego uderzenia wśród pań, które wykonała pani Dorota Dąbrowska. Wśród panów na Longest Drive przez chwilę był Michał Dąbrowski, ale żeby nie było w rodzinie, to przebił go pan Paweł Iwanowski. Najbliżej dołka, takie ładne urządzenie do mierzenia odległości, żeby mógł zobaczyć, jak daleko zagrywa, wygrał pan Jarosław Janowski. Gratuluję. W kategorii e, od dwudziestu jeden do trzydziestu sześciu trzecie miejsce zdobył pan Tomasz Stankiewicz. Bardzo. Drugie miejsce zdobył pan Grzegorz Wesołowski. Ja nie podałem punktu. trzydzieści osiem punktów. Gratuluję. Pierwsze miejsce i do Szkocji pojedzie pan Janusz Mikołajczyk, który zagrał czterdzieści punktów. Gratuluję panu. W kategorii, która była najliczniej obsadzona, między jedenaście a dwadzieścia, trzecie miejsce otrzymuje Lech Kozłowski z wynikiem trzydzieści sześć punktów. Gratuluję.
Miejsce drugie. I tu mamy mały problem, ponieważ drugie zdobyłem ja. Sam sobie to gratuluję. Dziękuję bardzo. Pierwsze miejsce i przewagą nad drugim niestety sześcioma punktami aż, więc nie ma co żałować. To miał. Po raz drugi pojedzie do Szkocji pan Tomasz Litwiniuk. Dużo whisky. W kategorii od zera do dziesięciu trzecie miejsce zajęła pani Katarzyna Wojniewska. Szkoda. Miejsce drugie pan Ernest Młynarski. Powiem tak, pan Ernest zajął miejsce drugie netto. Gratuluję, pan poczekać. Ale ponieważ miał najlepszy wynik brutto, jedzie jako czwarty do Szkocji. Miejsce pierwsze, wielka niespodzianka, pan Marek Gaik. czterdzieści jeden punktów.
Golf. Twój sposób na życie.